Siemanko, z tej strony Łukasz z iminfected.pl. Sięgając po książkę, człowiek przeważnie chce poczuć emocje płynące z jej treści. Każdy gatunek specjalizuje się w swoich założeniach, łącząc to z konkretnymi doznaniami. Choć wielu osobom trudno w to uwierzyć, istnieje grupa czytelników, która miłuje się we wszelkiej obrzydliwości, brutalności czy ogólnym zniesmaczeniu. Dla takich właśnie odbiorców powstały gatunki z pogranicza horroru ekstremalnego i splatterpunka, a wraz z nimi cała masa makabrycznych książek. Doskonałym przykładem literackiej ekstremy jest książka Australijscy psychole autorstwa Simona M. Hardy'ego i wydanej nakładem wydawnictwa Kości, w której czuć obrzydzenie wymieszane z olbrzymią dawką okrucieństwa. Jeżeli jesteście gotowi na ostrą jazdę bez trzymanki, w takim razie zapraszam do wysłuchania recenzji. Umieszczony na okładce symbol plus 18 oznacza, że w środku znajdziecie bardzo dużą ilość nieprzyzwoitych scen z często bardzo makabrycznymi opisami wykonywanych tutaj czynności. Jeżeli jesteście osobami wrażliwymi na tego typu treści, już teraz możecie podarować sobie ten tytuł. Australijscy psychole to lektura dla bardzo specyficznej grupy odbiorców, którzy wiedzą, po co sięgają. Każda inna osoba może poczuć się zgorszona lub zniesmaczona tym, co książka oferuje w środku, dlatego już teraz ostrzegam potencjalnych zainteresowanych lekturą tej powieści. Jeżeli jednak nie straszna wam ekstremalna dawka horroru, w takim razie będziecie zachwyceni tą książką. Ja osobiście nie boję się rzeczy ekstremalnych, dlatego tym bardziej cieszę się, że mogłem objąć tą książkę patronatem. Fabuła skupia się na mężczyźnie imieniem Caleb, którego fascynacja dokonaniami niejakiego wujka Reda popycha do zdobycia własnej renomy jako seryjnego zabójcy. W towarzystwie niedorozwiniętego brata Saniego Caleb postanawia przemierzyć australijskie pustkowia w poszukiwaniu potencjalnych ofiar. Oczywiście nie chodzi tutaj o zwykłe wymachiwanie maczetą czy innym niebezpiecznym przedmiotem, tylko stosowanie wyszukiwanych metod, które mogłyby Calebowi przypiąć łatkę legendy w swoim fachu. Jak sami słyszycie, historia opisana przez M. Hardy'ego nie jest specjalnie wyszukana. Trudno też doszukiwać się tutaj głębszego sensu czy jakiegoś morału płynącego z treści fabuły. W książce chodzi głównie o szczegółowe i pomysłowe opisy makabrycznych scen, którym towarzyszy niezwykle czarny humor. Z pewnością znajdą się tacy, którzy złapią się za głowę i zapytają: w takim razie po co to czytać? Jak wspomniałem wcześniej, splatterpunk, do którego należy ta powieść, jest specyficznym gatunkiem przeznaczonym dla konkretnego grona odbiorców. O książce wiedzą głównie ci, którzy siedzą w temacie albo wiedzą, czego mogą się po niej spodziewać.
Nieświadomy odbiorca dla własnego dobra lepiej niech po nią nie sięga. Nasuwa się więc pytanie, jaki jest sens pisania tego typu powieści? Tutaj najlepiej odpowiedzą ci, którzy znają się na temacie i sami tworzą tego typu literaturę. Współtwórca wydawnictwa Kości Patryk Bogusz we współpracy z Jarkiem Klonowskim wspólnie nakręcili dokument o tytule Bękart Gatunku, traktujący właśnie o horrorze ekstremalnym. Film idealnie nadaje się do wdrożenia niedoświadczonych lub szukających mocnych wrażeń czytelników we wszelką ekstremę. Tłumaczy on fenomen tego gatunku oraz ukazuje pozytywne strony, bo jak się okazuje, gatunek ma ich naprawdę wiele. Dla zainteresowanych zostawiam link do owego dokumentu w opisie tego filmiku i osobiście bardzo Was zachęcam do jego obejrzenia. Wracając do książki, autor nie stawia sobie tutaj żadnych barier, granic ani niczego, co mogłoby ograniczać go w swojej twórczości. Nie ma tutaj miejsca na poprawność, tematy tabu czy inne rzeczy, których nie przystoi pisać. Książka w bardzo dosadny sposób pokazuje to, jak niewiele trzeba, żeby człowiek stał się prawdziwym potworem. Niestety w życiu zawsze znajdą się ludzie, którzy nie znają pojęcia moralności czy przyzwoitości. Można więc uznać, że australijscy psychole to taka przestroga przed innym człowiekiem, który nie ma przed sobą żadnych zahamowań. Naprawdę nie życzę nikomu spotkania się z kimś, kto choć w 1/4 jest tak zdemoralizowany jak bohaterowie tej książki. Podsumowując, jeżeli macie słabe żołądki lub odrzucają was opisy makabrycznych czy brutalnych scen, ta książka nie jest dla was. Natomiast jeżeli jesteście zaznajomieni z gatunkiem horroru ekstremalnego albo splatterpunka lub po prostu chcecie przekroczyć granice dobrego smaku, myślę, że będziecie się tutaj dobrze bawić, choć dobrze jest pojęciem względnym. No i tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za to, że poświęciliście swój czas i jesteście tutaj ze mną, oglądając moją recenzję. Mam nadzieję, że udało mi się Wam przybliżyć książkę Australijscy psychole i teraz z większą świadomością po nią sięgniecie lub też nie. Na koniec chciałbym Was jeszcze zachęcić do zostawienia suba na moim kanale, lajka i komentarza pod tym filmikiem, może nawet udostępnienia gdzieś w internecie tej treści, a my słyszymy się już w kolejnej recenzji.